Rozumiem, że to jest wzruszająca chwila po ponad ćwierćwieczu w oleśnickim samorządzie. Może parę słów podsumowań, no i czy Oleśnica idzie w dobre ręce?
Tak, to trzydzieści lat w ratuszu spędzonych, z czego na stanowisku burmistrza ponad dwadzieścia pięć. To jest czas naprawdę długi. Mam nadzieję, że Oleśnica zmieniła się i to na dobre. Odchodzę z poczuciu dobrze spełnionego obowiązku. Jestem szczęśliwy i dumny, że kontynuacją tej roli, tej misji zajmie się pan Adam Horbacz. Jestem przekonany, że jego burmistrzowanie zapewni dalszy rozwój naszego miasta, zapewni kolejne działania, kolejne przedsięwzięcia, kolejne inwestycje, ale kolejne spełnienie marzeń i oczekiwań naszych mieszkańców, przekształcając Oleśnicę na miasto naszych marzeń i oczekiwań.
Czy ma Pan już jakieś plany, co będzie robił? Wiadomo, samorząd powiatowy jest tutaj w Pana zainteresowaniu, ale czy będzie Pan chciał też trochę odpocząć, czy dalej będzie tak mocno pracował tutaj w samorządzie lokalnym?
Z pewnością moja, koniec mojej misji w samorządzie miejskim wiąże się z potrzebą pewnego zwolnienia, z potrzebą wewnętrzną pewnego zwolnienia. Dlatego idę do powiatu, żeby służyć swoim doświadczeniem i wiedzą właśnie samorządowi powiatu. Jest tam wiele spraw i problemów, ale myślę, że jeśli chodzi o moje działanie, to już nieco innej roli, nieco innej intensywności działania. Mam nadzieję, że równie skutecznie, ale zupełnie w inny sposób, jednak znacznie spokojniejszy, przynajmniej mam na to nadzieję.
Nie jest Panu żal rozstawać się z tym właśnie miejscem po ponad ćwierćwieczu właśnie w ratuszu?
Myślę, że i mówiąc, że nie jest mi żal, byłoby y, nieszczerym określeniem, a ja nigdy takich określeń nieszczerych nie stosuję. Jest mi żal, ale odczuwam właśnie potrzebę i chęć przekazania pałeczki młodszym, ludziom, którzy będą kontynuować dobre, wniosą zmiany potrzebne, bo takie zmiany też zawsze są potrzebne. W związku z tym cieszę się, że rezygnując z kontynuowania misji jako burmistrza, będę miał okazję i możliwość obserwowania w tej roli pana Adama Horbacza. Jestem absolutnie pewien, że poradzi sobie z tą rolą w sposób naprawdę śpiewający.
Pan nie ma tremy, pan Adam Horbacz, nowy burmistrz, rozumiem, że tremy chyba nie ma, ale czy ma Pan jakieś obawy w związku z pełnieniem tej nowej funkcji?
Taka jest natura ludzka, że wszystko co nowe budzi obawy. Ja może nie jestem pełen obaw natury, że nie damy radę, ale po prostu w jakim czasie zrealizujemy to, co gdzieś deklarowaliśmy. A przypomnę, że to, co deklarowaliśmy, jest pochodną pomysłów i oczekiwań mieszkańców Oleśnicy, więc od jutra bierzemy się mocno do pracy.
Czego można Panu życzyć na nowym stanowisku? No i chyba też czego można życzyć, bo ma Pan większość ludzi w Radzie Miasta, czego można Państwu życzyć?
Na pewno można życzyć komfortu rządzenia, to to, żeby się nie przejmować na co dzień personaliami w Radzie Miasta. Mamy bezpieczną większość, będziemy tylko i wyłącznie skupiać się na merytorycznej pracy dla dobra mieszkańców i dla dobra Oleśnicy. Czego można jeszcze życzyć? Szczęścia, bo to jest zawsze w życiu potrzebne, dobrych ludzi wokół, życzliwych ludzi wokół i mieszkańców otwartych na nowe pomysły, na nowe plany, które chcemy wdrażać i realizować.
Czy ma Pan już jakieś ustalone priorytety? Co, czym najpierw się zająć na stanowisku burmistrza Oleśnicy?
To znaczy na pewno pierwszy etap będzie etapem wdrożeniowym, czyli przejęcie administracji, przejęcie zarządzania miastem. To są rzeczy, które mniej widać na zewnątrz, ale oczywiście działamy dwutorowo. Myślimy o pierwszych inwestycjach, o pierwszych projektach, które mamy zaplanowane i pewnie gdzieś w niedalekiej przyszłości zaczniemy od punktu paszportowego, poprzez inwestycje, które deklarowaliśmy. Będzie to rozciągnięte w czasie. Pytanie jest bardziej kiedy, a nie czy na dzień dzisiejszy.
Moja Oleśnica kropka p l.